Młodszy aspirant Paweł Myszk, dzielnicowy drugiego rewiru dzielnicowych Komendy Miejskiej Policji w Elblągu.
Praca dzielnicowego polega głównie na obchodzie w swoim podległym rejonie służbowym, kontrola miejsc zagrożonych, wywiadem do różnych instytucji w całej Polsce. Już w policji pracuję już od 10 lat, na początku byłem pracownikiem cywilnym przez około 2-3 lat, następnie w Wydziale Patrolu Interwencyjnym i teraz już piąty rok jestem jako dzielnicowy. Od młodych lat chciałem zostać policjantem, tak więc jestem. I cieszę się z tego.
W kategorii dzielnicowy z terenu powiatu starszy aspirant Marek Sławiński, posterunek policji w Tolkmicku.
Praca policjanta to nie jest tylko zawód. Policjant pracuje nie tylko 8 godzin w służbie. My pracujemy również poza służbą. Wyróżnienie, które otrzymałem dzisiaj, jest dla mnie bardzo duże. Jest to ocena nie tylko mojej osoby, ale też ocena, myślę, że policjantów w Tolkmicku. Mówię, społeczeństwo nas dostrzegło. Myślę, że ludzie, którzy na nas głosowali, są bardzo nas życzliwi. No i dlatego między innymi wygrałem ten konkurs.
Jeżeli przyjmiemy, że dzień 24 lipca jest świętem policji, wszystkich policjantów, to chciałbym, żeby dzień nie zawsze ten sam, ale dzień rozstrzygania plebiscytu w Komendzie Miejskiej Policji w Elblągu na najbardziej przyjaznego dzielnicowego był dniem świętem służby dzielnicowych, policjantów dzielnicowych. Są to policjanci pierwszego kontaktu. Mówimy, że są to policjanci najbardziej wszechstronni, którzy muszą w pierwszym momencie ocenić sytuację, ocenić zdarzenie, służyć mieszkańcom pomocą, radą, proponując rozwiązania ich drobnych, często prozaicznych problemów życiowych, rodzinnych, związanych z bezpieczeństwem, ale także służąc radą w sytuacjach bardzo skomplikowanych, pomagając informacją prawną, czy kierując do odpowiednich instytucji i urzędów. Mówi się też o dzielnicowych, jak Państwo wiecie, że są jak Yeti, że wszyscy o nich słyszeli, nikt ich nie widział. Szuka się cały czas wzorców tego najbardziej poprawnego funkcjonowania dzielnicowego w społeczeństwie. I że te zadania dla służby dzielnicowego to nie stawiamy my jako przełożeni, tylko stawiają mieszkańcy. Stawia społeczeństwo. Praca dzielnicowego wynika i charakter jego służby z problemów lokalnych, często z problemów konkretnego rejonu dzielnicowego.